Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Początek roku zaczyna się dosyć niekorzystnie, gdyż mamy dalsze spadki na kontraktach na indeks S&P 500. Dotarliśmy do bardzo ważnego, kluczowego wsparcia w rejonie 1990-2000 punktów. I teraz myślę, że przed przebiciem tutaj tego bardzo ważnego wsparcia <clears throat> przynajmniej powinniśmy zobaczyć korekcyjne odbicie. Sygnał pojawi się wtedy, kiedy przebijemy poprzedni lokalny dołek. Poprzedni lokalny dołek jest na poziomie 1996. W tej chwili jesteśmy na poziomie 1986, czyli musielibyśmy mieć tutaj ruch o zasięgu około 10 punktów, żeby się rozpoczęło odreagowanie spadków z tego szczytu. Można byłoby wtedy liczyć na odbicie, które by zniosło 38% całego ruchu spadkowego. Popatrzmy teraz w takim razie na wykres w dłuższej perspektywie. Tutaj jeszcze raz to samo wsparcie, ale to jeszcze <clears throat> z tego nie wynika tutaj wcale dużo. Dopiero teraz na tym wykresie widać, jak ważne, jak kluczowe jest to wsparcie. Przebicie tak ważnego wsparcia powinno generować sygnał do spadku do sierpniowego dołka. <clears throat> I teraz tak, zanim przejdziemy do rynku niemieckiego, przejdziemy na rynek <clears throat> chiński. Te fatalne nastroje na rynku amerykańskim no, pogłębione zostały właśnie przez to, co się wydarzało dzisiaj na rynku chińskim. Gdyby nie było dzisiaj tej czarnej świecy, to myślę, że i tak byłyby spadki, <clears throat> bo wcześniej czy później ten poziom 1990-2000 punktów byśmy mogli osiągnąć. Natomiast skala tutaj dzisiejszych spadków na rynku chińskim wyniosła prawie 7%. Teraz, biorąc pod uwagę to, że to jest rynek dosyć emocjonalny, tam jest bardzo duży udział inwestorów indywidualnych, to najprawdopodobniej jutrzejsza sesja przyniesie dalsze spadki. Zresztą warto jeszcze odnotować fakt, że dzisiejsza sesja została <clears throat> zakończona przed czasem, zostały wstrzymane notowania. Gdyby nie to, to ta skala przeceny byłaby jeszcze większa. No, wydaje się, że należałoby tutaj rozpatrywać cały ten układ techniczny jako podwójny szczyt. Po przebiciu tutaj tego ważnego wsparcia, a tak na dobrą sprawę ważniejsze wsparcia to są tutaj te dwa lokalne dołki. Ten poziom to już jest niewiele znaczące wsparcie, więc po przebiciu tutaj tych wsparć generowany jest sygnał do dalszych spadków. Zasięg spadków wynikający z formacji podwójnego szczytu to jest mniej więcej, odmierzając ten odcinek w dół, to jest mniej więcej tutaj ten poziom. Możemy zejść z powrotem w rejon tutaj tych ważnych wsparć. Tutaj mamy kilka lokalnych dołków. Możliwe też, że rynek zejdzie nawet na sierpniowy dołek. Natomiast potem w dłuższej perspektywie oczekiwałbym na odbicie. Teraz warto pamiętać o tym, <clears throat> że na rynku chińskim w przyszłym tygodniu będziemy mieli cały 5 dni przerwy w notowaniach, z tego względu, że tam zaczyna się nowy rok księżycowy. W związku z tym tak naprawdę zostały nam jeszcze notowania we wtorek, środę, czwartek, piątek. Do tego czasu to najgorsze, co się może wydarzyć, może wystąpić, czyli zejście w rejon tutaj tych wsparć. Potem inwestorzy będą pewnie liczyli na to, że może dojść do jakiegoś odbicia. Wróćmy teraz w takim razie do kontraktów na indeks S&P 500. Przypomnę, że wtedy, kiedy w sierpniu mieliśmy spadki na rynku chińskim, to tutaj dołek wypadł na poziomie około 1814, <clears throat> więc rozbicie poziomu 1990-2000 na S&P 500 generuje sygnał do powrotu na te dwa lokalne dołki. Teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie kontraktów na indeks DAX. <clears throat> Tutaj też mieliśmy silne spadki. Tutaj mamy ważne wsparcie. Myślę, że to ważne wsparcie może zostać obronione, dojdzie do odbicia, natomiast odbicie może być korekcyjne. Jeżeli w dalszej perspektywie na kontraktach na S&P 500 mamy mieć spadki, to tutaj najprawdopodobniej dojdzie do też dalszych spadków na rynku niemieckim. Dłuższą prognozę zamieszczę jutro w biuletynie porannym. Przejdziemy do polskiego rynku. No, na polskim rynku żeśmy obserwowali od połowy grudnia dosyć silne wzrosty. I dopiero we wtorek ostatnia godzina notowań przyniosła realizację zysków, natomiast duże spadki wystąpiły w środę, gdzie mieliśmy spadek o 1,8%. Dzisiaj spadki są większe, no bo <clears throat> nasz rynek musi nadgonić to, co się wydarzyło na rynku amerykańskim w czwartek. Nasz rynek był zamknięty i te dzisiejsze nocne spadki również na kontraktach na indeks S&P 500. Więc wydaje się, że w perspektywie najbliższych kilku sesji powinniśmy wrócić na wsparcie na poziomie 1745. Biorąc pod uwagę bardzo dużą skalę przeceny z tych szczytów, to wsparcie myślę, że w krótkim terminie może się obronić. Tutaj można byłoby rozważać dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz to jest taki, że będzie tylko korekcyjne odbicie i jeśli na rynku amerykańskim będziemy mieli dalszą przecenę z możliwością zejścia na sierpniowe i wrześniowe minima, no to raczej trudno jest spodziewać się tego, żeby nasz rynek dotarł tutaj do <clears throat> tego szczytu, który mieliśmy w końcówce grudnia. Biorąc pod uwagę zachowanie się największych spółek, na przykład weźmy sobie tutaj KGHM, na wykresie KGHM-u zeszliśmy do poziomu 59 zł. To jest pochodną tego, co się dzieje na wykresie cen miedzi, gdyż na wykresie cen miedzi w perspektywie najbliższych kilku, kilkunastu sesji możemy mieć nowe długoterminowe minima. No i generalnie spółka jest w bardzo trudnej sytuacji.
Możemy zobaczyć nowe minimum. Prawdopodobnie z tego szczytu zobaczymy falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, czwartą i tutaj dosyć rozbudowaną falę piątą. Narysujmy ją sobie. Fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Czyli tutaj byłaby dopiero fala piąta. Potem można byłoby spodziewać się na jakieś odbicie, ale wcale nie musi być tak, że się to skończy na pięciofalowej strukturze. Może być tak, że rynek będzie ponownie schodzić w dół. Gdybyśmy mieli mieć zakończenie pięciofalowej struktury, no to powinniśmy zobaczyć przynajmniej odreagowanie <clears throat> 38-50%. Bardzo ważne długoterminowe dołki to oczywiście te dołki z poprzedniego roku. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Dosyć dużo się dzisiaj dzieje. Na wykresie euro-dolara mieliśmy dzisiaj w nocy poziom 1,0828, potem doszło do wzrostów. Wróciliśmy powyżej poziomu 1,0870. Dotarliśmy do poziomu prawie 1,0960. No i gdzieś przed godziną 10 rozpoczęły się tutaj spadki. One przybrały na sile, są dosyć duże. <clears throat> Dotarliśmy do ważnego wsparcia w rejonie 1,08. I teraz jeśli strona popytowa myśli o przejęciu inicjatywy, to musi tutaj obronić to bardzo ważne wsparcie i w efekcie moglibyśmy liczyć na odbicie. Skala tego odbicia będzie dla nas dużą wskazówką, gdyż będzie można wtedy stwierdzić, czy odbicie będzie tylko korekcyjne i potem jeszcze raz rynek zejdzie w dół i dopiero w dłuższej perspektywie potem rozpoczęłoby się jakiś kolejny ruch do góry, czy też jeśli się rozpocznie odbicie, ono będzie silne, no to wtedy jest szansa na to, że po obronie wsparcia na poziomie 1,08 w dłuższej perspektywie możemy wrócić do poziomu 1,1050. Cały czas sytuację mamy taką, że tutaj z tego grudniowego dołka pojawiła się na razie pierwsza fala wzrostów i cały ten okres kilku tygodni to jest w mojej ocenie <clears throat> najprawdopodobniej korekta. W dłuższej perspektywie możliwy byłby kolejny ruch do góry. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj mamy dosyć duży ruch do góry, dotarliśmy do poziomu 3,97. Z tego szczytu mamy tylko spadkową trójkę. Tutaj mamy silne opory, więc w krótkim terminie być może będziemy mieli tutaj nieudaną próbę ataku na ten opór i potem rynek się zacznie cofać. Natomiast w dłuższej perspektywie, jeśli na wykresie euro-dolara mielibyśmy mieć wzrosty na 1,14, 1,15, to taka perspektywa kilkutygodniowa, to tutaj na wykresie dolara do złotego powinniśmy mieć spadki.
Krytyczne wsparcie jest na poziomie 3,82. Teraz przejdziemy do towarów. Najpierw złoto. Na wykresie cen złota doszło dzisiaj do przekroczenia ważnego oporu na poziomie 1067, to jest ten tutaj dołek. W efekcie otworzyła się droga do silnego oporu w rejonie 1078. To jest ta czerwona linia i to są tutaj te korpusy świec. I tutaj mamy jeszcze ten szczyt w rejonie około 1080. Opór ten został przekroczony, po czym widzimy, że rynek się tutaj cofa. Myślę, że teraz najwyższa pora jest na to, aby doszło do realizacji zysków, czyli żebyśmy zobaczyli jakąś poważniejszą tutaj przecenę z tego dzisiejszego szczytu. Pierwszy poziom to jest 38, drugi 50% zniesienia całego ruchu. Popatrzmy jeszcze, jak to wygląda krótkoterminowo. Na przykład na świecach 30, no 30-minutowe jeszcze tutaj nic nie pokazują. Widzimy, że na razie z tego szczytu <clears throat> pojawiła się jakaś fala spadkowa. To odbicie może być korekcyjne i w efekcie potem w dłuższej perspektywie zobaczymy jeszcze jeden ruch do dołu. No i przechodzimy teraz do kolejnego, ostatniego już instrumentu, do ropy. Na wykresie cen ropy mamy tutaj bardzo duże wahania. Mianowicie z jednej strony mamy sytuację taką, która znaczy mamy bardzo duże napięcie polityczne pomiędzy Arabią Saudyjską a Iranem i generalnie między Arabią Saudyjską a innymi krajami w rejonie Zatoki Perskiej. I z drugiej strony mamy bardzo silny opór między 38 a 38,30. 38,30, przypomnę, że to jest sierpniowy dołek. Sierpniowy dołek w oparciu o korpusy świec. Dzisiejsza nocna próba przełamania tego poziomu 38,30 się nie udała. Doszło do sporego spadku. Cofnęliśmy się do tego dołka. Potem rynek mocno wystrzelił w górę i potem widzimy, że ponownie nie udała się próba przełamania poziomu 38,30. Czyli generalnie sytuacja jest taka, że z jednej strony jesteśmy po jednym sporym ruchu tutaj do tego szczytu, akurat był to szczyt wigilijny, a potem mamy dosyć długą tutaj korektę. I wygląda na to, że w tej perspektywie krótkoterminowej możliwy byłby nawet atak na ten bardzo ważny dołek. Jeżeli próba przełamania tego dołka się nie uda i potem wrócimy powyżej poziomu 36,70, możliwy jest kolejny ruch do góry. Popatrzmy jeszcze na wykres w długim terminie. Nie jestem tutaj znawcą zagadnień, jeśli chodzi o Rejon Zatoki Perskiej, zwłaszcza to, co się może wydarzyć, jeśli chodzi o te ostatnie wydarzenia w Arabii Saudyjskiej, ale być może może to być jakiś impuls do jakiegoś ruchu w górę. W każdym razie decydujące będzie to, czy rynkowi uda się pokonać ten opór, czy też nie, bo jeśli się uda pokonać opór, to czekają nas poważniejsze wielotygodniowe wzrosty. Natomiast jeśli by się nie udało pokonać tego oporu, no to możemy się jeszcze cofnąć na ostatnie dołki. Być może dopiero po nieudanej próbie przełamania ostatnich dołków rynek mógłby ruszyć w górę. Sytuacja w bardzo długiej perspektywie, weźmy sobie wykres tygodniowy, też jest bardzo ciekawa z tego względu, że jesteśmy, tygodniowy wykres i tutaj widzimy, że jesteśmy na dołkach z roku 2008-2009 i myślę, że próba przełamania tych ważnych dołków po prostu może się nie udać, więc w efekcie czekałby nas jakiś poważniejszy ruch w górę. Biorąc pod uwagę to, że ceny ropy są na niskim poziomie, to jest poziom około 36 dolarów, to ruch o 1% to jest w tej chwili <clears throat> 36 centów. Wydaje się, że 36 centów to jest niedużo, ale procentowo to jest jednak duża wartość. W związku z tym tutaj ten rynek jest dosyć mocno wolatylny. Jeżeli ktoś tutaj gra krótkoterminowo, to może tutaj często zmieniać stronę rynku raz na wzrostową, raz na spadkową. Dobrze, w takim razie to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i jutro zapraszam jak zwykle we wtorek na omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach i w jaki sposób wykorzystać to do gry w perspektywie krótko- i średnioterminowej. Do usłyszenia. A dzisiaj mamy szkolenie o 17:30 z opcji binarnych, które poprowadzi pan Krzysztof Czyżewski. Także też zapraszam. Do usłyszenia.